Here we go! Another day, another strike. Here we go! It's the living sacrifice. Here we go! I get your boot. Here we go! I get your false pretend. Here we go! Another day, another hour. Here we go! Take the back the power. Here we go! I'd rather die on my feet. Here we go!
Także dobra, to jedziemy dalej. To wiesz co, to nie wiem, to czekaj, najpierw muszę sobie odwrócić pustkę. Muszę coś z tymi humanitkami zrobić, mam za dużo tych humanitek, to odwrócę sobie pustkę. Rozpalę. No, dodam level. Teraz co? Wytrzymałość iść, nie? Jak mam siłę, zwinności dobrze, witalności mam do dwunastu, to wytrzymałość parować, nie?
No.
Dobra, czterdziesty level. Ciśniemy. Ogólnie to nie, to jeszcze nie idę na bossa, idę sobie zeskoczyć tam na dół, gdzie jest ta... Um, gdzie jest... Ta winda. Kurwa, druga, druga! What the fuck? Pułapka się dwa razy aktywowała, dostałem z drugiej w pierdziel. Po pysku dostałem z drugiej. No, halo. Jedzie tu? Ej, jak zeskoczę tu z najwyższego piętra tam na dół w tą dziurę, to przeżyję?
Mniej więcej.
Nie wiem, to ja sobie zeskoczę z piętra niżej, bo tam się da jeszcze z piętra niżej zeskoczyć. Jakbyś jeszcze go trafił. Leżeć. Mam nadzieję, że pułapka mi drugi raz nie przypieprzy. Dobra, going. We going together. Hello? Proszę.
Ale ktoś mnie polubił na Facebooku.
Wow. To kiedy pijemy?
Dzisiaj chlejemy. Ja idę sobie za ten, prześpię się i by, będę browary dzisiaj napierdzielać jeden za drugim na live.
Aha, spoko.
<laughs> Więc trzeźwy nie będę.
Dobrze. Chcesz się pochwalić, że ty też możesz pić, ta?
Tak, mogę pić. Jestem pełnoletni. <laughs>
Aha. I tu ogólnie znajdujemy taką rzecz, co to jest pierścień z...
Ups.
Aha. Ze śpiącym smokiem.
I ogólnie gdzieś tu się jeszcze da stąd iść? Czy jest ten pierścień ze śpiącym smokiem? Nigdzie już, nie?
Nie, już nigdzie.
To muszę ogólnie zaskoczyć tu.
No, zejść, a uruchomiłeś sobie windę? Byś mógł tam zjechać, bo jak tam zejdziesz, to od razu jesteś obok windy.
Tak. Mhm. Tak, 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 tak. Ale dałem się zabić, wiesz, także spokojnie.
<laughs> Aha, fajnie widzieć.
No, bo zaskoczyłem, schitował mnie ten, ten co strzela piorunami i dobił mnie ten cwaniak, co macha mieczem w wszystkie strony. No, czyli ogólnie miłości.
To dobrze ci poszło.
No, ja wiem, ja tam windą zjadę i z nim pogadam.
<laughs>
Ogólnie jeszcze te kule chcę ogarnąć. Aha, właśnie, miałem iść tam. Ej, on się respi tu za każdym razem. Ten ziomuś.
Czekam tydzień i nadal mi nie wyrobili prawa jazdy.
Oni ci nie wyrobią, nie wyrobią ci.
O te. Tylko tydzień czekać na coś takiego. Rozumiem, że to do Warszawy i w ogóle, ale już tak długo.
Ja ci mówię, oni ci nie wyrobią.
Ponad tydzień. Bo we czwartek mijał tydzień.
Fajnie widać tą fortecę właśnie stąd. O, jest.
Mam też Tumblra, wiesz?
Ta.
Tak, tylko tam mam zamiar rzucać pornuchy. <laughs>
Aha. Tu ogólnie zabiliśmy Ricarda. Bo tu wziąłem jego rapier. I są skrzynki normalne, nie mimikowe. Lag. O, i tu jest boskie błogosławieństwo. Ich chyba zna ile? Cztery w grze się znajduje?
No.
I rzadki pierścień ofiary.
Ile tych boskich?
Boskich, no.
Boskich możesz zdobyć trzy. Jedno znajdujesz...
Trzy na całą grę, nie?
Tak, jedno znajdujesz przy... przed Ironowym, tam gdzie pewnie jesteś.
No, no to właśnie teraz znalazłem, tak.
Jeden przy, w kościele znajdujesz i jeden możesz dostać od kota.
Od Kiciucha. Jeszcze u Kiciucha nie byłem, ty w ogóle na Sifa nie poszedłem. To jest, to jest good, good stuff, żeby może na Kiciucha się puścić. Ogólnie tego pana, co tam miota kulami, też można zabić, ale póki co nie. Nie, nie, póki co nie.
A te kule się obracają, bo one nie mogą y, jednocześnie spadać na to przejście, że wiesz, tam jest ten elektryczny wąż, co strzela, nie?
No.
To one tam spadają. Potem przebiegasz nad nim, to potem one się obracają i spadają tam, gdzie trzeba tak, wiesz, wyczuć timing, nie?
No.
No to one się same obracają, nie? Leżeć. I po co ja aż tutaj... I po co ja aż tutaj zabiegłem? Jak miałem skorzystać z windy, a podbiegłem aż pod balderskiego kusznika. Pro. Naprawdę. Dobra, winda, hello. Trzeba sfajtować tego gnoja tutaj. Co mi duszę chciał ukraść. Ty, co jest? Ty, Kalen, zjeżdżam windą, nie? I zgadnij, z czego dostałem.
Yy, z piorunów.
Nie, e. Właśnie, że nie z piorunów.
To z tego wahadła.
Z wahadła dostałem, no dokładnie.
No. <laughs>
Nie, zrzucił mnie! I hajs się poszedł. I osiem humanitek. Bo ten z piorunów strzelił mi w tarczę, nie? I mnie zrzucił. No to już nie mam po co tam wracać. Wezmę sobie humanitkę i idę na bossa. To już nie, zniszczył mój plan. To już nie idę na bossa. <laughs> Jaka hamuwa, ty, nie dość, że dostałem z wahadła w klatce, to jeszcze zrzucił mnie ten zasraniec. Zrage'owałem się, idę na bossa. Nie lubię tej lokacji, mówiłem już ci o tym?
Mówiłeś?
Jeszcze chcę zrobić to z tymi kulami, nie? I tam zejść po tego mimika i w ogóle. To by było dobre w dwóch, Kalen, że ty byś trzymał ten mechanizm z kulami, ja bym tam na dół pobiegł, nie?
Nie da się, bo on i tak się sam z siebie obraca, nawet jakbym będę chciał go wciąż puszować. To mnie przepchnie.
A to jak gram sam, to on się nie obraca?
Obraca.
Wezwę sobie tego pomocnika, który i tak nie pomaga. Balderski, nie wkurzaj mnie. I teraz idziemy po pomocnika, ale przynajmniej za bossa dostałem czterdzieści tysięcy.
Chodź, mój pomagierze, idziemy na bossa. No, przyzwij się. No. Chodź, Tarkus. Idziemy bić bossa. Właśnie, przecież ja mam inne pierścienie. Wezmę se pierścień, co mi da odporność przeciwko atakom fizycznym. No właśnie, idziemy. Hello, boss. Będziesz strzelał? Będziesz. Tarkus Lake bossa. Grzecznie. O Boże, do mnie doskoczył. Ty Tarkusa masz lać! Gnido wielka. O, skaczesz. Ty wiesz, jak tego bossa obczaiłem teraz, jak można wyrzucić poza arenę? Żeby unik zrobił. Ej, czemu ja mu nie zadaję damage'a? Depnie mnie. Zadeptał mnie, Boże. I się... Ty, jak mnie boss zabił, nie? Tak Tarkus go położył na dupę. Ogarniasz to, Kalen?
Ogarniam.
W ogóle ja go biłem po nodze, damage'a nie dostawał, ale zaliczyło to, że ja go biję po nodze. Wiesz co chodzi, że on się potem zaczął kiwać, nie?
Eee.
No. Hamuwa straszna. Dobra, idę jeszcze raz go. Piromancja widzę nie działa. Na bossa. Także, także, także. To jest głupie, że od ogniska trzeba tak sklepać do niego daleko. Zabijać tego Balderskiego miliony razy i w ogóle. Ale muszę go zabić, nie ma bata. Wiesz o co chodzi? Bo on złapał y, Tar Tarkusa, nie? I wiesz, i wgniótł go w ziemię, tylko ja nie wiedziałem, że jak on robi to y, animację, to on nie dostaje damage'a wtedy w ogóle, jak go bijesz.
No.
Straszna hamuwa, bo ja wtedy podbiegłem, myślę, kurde, no ty. On jest teraz zajęty nim, no to ja go będę bił, nie? No i lipa jest z tym jego, wiesz, zmianem, zmianami targetów nagle. Robi zamach na Tarkusa, a, a ja dostałem.
<laughs> Normalne.
Ale to chyba jedyny boss tak robi, nie? Że takie zmiany targetów. Bo inne, inni bossowie jak się rzucą na kogoś, to...
Manus na przykład jak się wziął na kogoś, to tylko na niego, aż nie odbiegłeś daleko i ktoś inny nie podbiegł.
Ej, wzywam, wzywam jakiegoś playera o niku Kupa.
Oh my gosh.
I Tarkusa też wezwę. Żeby było fajnie. W trzech pójdziemy. Ogólnie może być słychać za drzwiami odkurzacz, który odkurza.
Kto się wezwie szybciej, Tarkus czy Kupa? No, Tarkus. Chodź, Tarkusiątko, chodź. A gdzie jest znak kupy? Nie ma? Ogólnie ja chyba wyłączę i przeczekam to odkurzanie. Także fight z Ironowym part drugi. Hello, Ironowy.
To już kończyli już odkurzać?
No. Wezmę tylko Ironowy co moje. Idź, idź! Tarkus, idź na niego, no! Dobrze. O Boże. Lej go, Tarkus, lej go! Dobra. Złapał cię, dobra. Aha, i teraz jak cię złapał, to nie można mu nic zrobić. Dobra, no Tarkus, bigo, bigo, bigo. Dobra, kiwie się i teraz w drugą nogę, Tarkus. Dobra, usiadł. Prujemy go. Leży! I czterdzieści tysięcy zarobione. Ui! Ja się chyba ogólnie wrócę do ogniska, żeby dać sobie level. Chociaż czterdzieści tysięcy to czekaj, łapkę bym ulepszył na plus piętnaście, nie?
No.
To by był niezły staw. Dobra, póki co idę do ogniska. Idę do ogniska i... Albo rozdam sobie levele, ile leveli? Tu. Tu do dwudziestu. O, trzy levele. No dobra. Dam sobie levele. Zostało mi dziesięć tysięcy. Co jest i tak dużo. Ty to mam jeszcze. Albo ogólnie nie, to tutaj zakończę to nagranie, a potem pójdę się pobawić z kulami. I do Anor Londo.